Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy na temat gniazd elektrycznych. Opowiem Wam o tym, w jaki sposób je zaplanować, gdzie, na jakich wysokościach i na co zwrócić uwagę i o czym nie zapomnieć. Gotowi? Do wnętrza. Start! Pierwszym pomieszczeniem, o którym porozmawiamy, to jest kuchnia. To jest pomieszczenie, w którym najtrudniej jest zaplanować gniazda, gdyż mamy najwięcej sprzętu i ten sprzęt znajduje się zawsze w jakimś jednym określonym miejscu. Więc zanim zaczniecie to robić, to najpierw trzeba sobie zrobić listę wszystkich sprzętów, które będziecie mieć. Następnie trzeba się zastanowić, gdzie one będą stały. Jak już wiecie, gdzie one będą stały, no to wtedy te gniazda planujecie zgodnie też z pewnymi zasadami. Jedna z pierwszych ważnych zasad to gniazdo do zmywarki. Ono nie może się znajdować zaraz za zmywarką, ponieważ bardzo często się zdarza, że ta zmywarka po prostu się nie dosunie. Więc dobrze jest to gniazdo umieścić na przykład w szafce obok. Ja bardzo często umieszczam gniazdo do zmywarki w szafce pod zlewem, bo zmywarka zazwyczaj jest zaraz obok zlewu. Natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby gniazdo wówczas miało taką klapkę, czyli było tak zwane bryzgoszczelne. Następny sprzęt, który mamy zawsze w kuchni, to jest lodówka. Lodówka, jeśli jest lodówką do zabudowy, to też fajnie jest to gniazdo ukryć gdzieś w innym miejscu, aniżeli za samą lodówką. Jeśli jest opcja taka, żeby ją ukryć obok w szafce, to robimy obok w szafce. Jeśli nie, to możemy ukryć nad lodówką. Ewentualnie czasem mi się też zdarza robić gniazdo do lodówki w cokole, czyli mniej więcej na tej wysokości 10 cm pod lodówką ukrywam gniazdo do lodówki. Następnie mamy piekarnik i mikrofalówkę i to jest w zasadzie ta sama zasada bez względu na to, czy montujemy ten piekarnik pod płytą grzewczą, czy jest to w wysokim słupku. Też dobrze jest te gniazda właśnie sobie zaplanować gdzieś w szafce nad, pod albo obok. Następny bardzo ważny sprzęt to oczywiście płyta grzewcza. Jeśli jest to płyta indukcyjna, bardzo często ona wymaga, jakby ma duży pobór prądu, w związku z tym ona potrzebuje mieć osobne zasilanie i najlepiej zrobić tak, żeby w ogóle mieć osobny bezpiecznik na ten sprzęt. Natomiast na rynku są również dostępne takie sprzęty, takie płyty grzewcze, które również są na 230, więc jakby po prostu przeczytajcie, co kupujecie i wtedy możecie podjąć decyzję, jakie gniazdo Wam jest potrzebne i niezbędne, aczkolwiek to tak zwana dodatkowa siła na płytę nigdy nie zaszkodzi, jeśli ją będziecie mieć, no bo nigdy nie wiecie, czy za jakieś parę lat nie zmienicie sobie tejże płyty. Pamiętajcie również o tym, że nawet jeśli macie płytę, która jest płytą gazową, również potrzebujecie do tego prąd, ponieważ zazwyczaj w płycie gazowej jest taki coś, co tam strzela i robi iskrę, no i to się dzieje dzięki temu, że macie prąd podłączony do waszej płyty.
I ostatni sprzęt, który zazwyczaj jest zabudowywany, to jest okap. Właśnie on jest albo wbudowany w górne meble wiszące, w związku z tym wtedy nie ma większego znaczenia, w którym miejscu to gniazdo zaplanujecie. Zaplanujecie sobie mniej więcej na wysokości 170-180 cm od podłogi i na pewno będzie ono w odpowiednim miejscu. Natomiast jeśli macie okap bardziej dekoracyjny, no to musicie sprawdzić w karcie producenta, w którym miejscu najlepiej umieścić gniazdo, tak żeby okap w zasadzie je zakrył, żeby on nie był zupełnie widoczny. W kuchni to już jest takie mniej tradycyjne, powiedzmy, możemy mieć też inne sprzęty do zabudowy, na przykład pralkę, na przykład chłodziarkę do wina, czy jakieś jeszcze inne, bo tego jest mnóstwo, mnóstwo dostępnego na rynku, no to też musicie się po prostu zastanowić, gdzie to będzie i w jakim miejscu będą się znajdowały gniazda. No i jedna z bardzo ważnych rzeczy w kuchni to wszelkiego rodzaju gniazda robocze, czyli to, co mamy właśnie w tej przestrzeni między blatem a górnymi szafkami wiszącymi. Ja zazwyczaj staram się te gniazda projektować na wysokości około 15 do 20 cm od blatu. Ja osobiście lubię, jeśli gniazdo jakby jest przysłonięte przez jakiś sprzęt, który stoi właśnie na blacie, czyli jest to na przykład ekspres do kawy, czy to będzie czajnik, czy to będzie jakiś Thermomix. Raczej tak właśnie jest bardziej estetycznie, jeśli to gniazdo jest przysłonięte, aniżeli gniazdo jest na przykład tuż pod wiszącymi szafkami, czyli gdzieś tam na tej wysokości 140 czy 150 cm. Aczkolwiek znam takich ludzi, którzy jakby bardziej to preferują, bo dla nich jest to znacznie wygodniejsze. Gniazda robocze również mogą w kuchni mogą być takimi powiedzmy elementami, które wysuwane są z blatu. Przyciskamy sobie taką wieżę, ona się wysuwa i tam sobie wtykamy do tego ten sprzęt, który potrzebujemy podłączyć. Są też takie elementy, które możemy sobie montować pod górnymi wiszącymi szafkami. Również one mogą być wysuwane. To w zasadzie zależy od tego, jakie macie pomysły. Ja nie do końca jestem zwolennikiem tych wysuwanych elementów wtedy, kiedy mamy możliwość zamontowania gniazdek w ścianie, ponieważ jest to bardziej związane z higieną. Tam nie gromadzą się jakieś drobinki i brud. Wtedy te gniazda są też czyste. A im mniej rzeczy na blacie, tym jest bardziej czysto. Kolejną ważną rzeczą, jeśli chodzi o gniazda przy blatach roboczych, to jest to, żeby pamiętać, żeby niedaleko płyty grzewczej, tudzież gazowej znajdowało się gniazdo gdzieś około powiedzmy 50-60 cm, bo na przykład jak będziecie chcieli sobie zblendować zupę, to nie będziecie musieli jej przestawiać w inne miejsce, tylko możecie ją spokojnie blendować sobie na płycie.
No i ostatnia rzecz, która jest również ważna, gniazda, które są niedaleko zlewu, to najlepiej, żeby było oddalone około 50-60 cm od źródła wody. Chodzi o Wasze bezpieczeństwo, żeby się nie okazało, że ta woda się gdzieś tam rozchlapie i nagle Was popieści prąd. Kolejne pomieszczenie to łazienka, tudzież toaleta. Zgodnie z przepisami w łazienkach gniazda powinny się znajdować na wysokości 140 cm od podłogi, czyli właśnie mniej więcej tu, gdzie pokazuję. I powinny się znajdować w odległości 60 cm od źródła wody. Niestety bardzo często to jest nieestetyczne i to gniazdo wypada gdzieś powiedzmy w środku lustra, co jest niepraktyczne również. Ja się staram raczej te gniazda obniżać, ale starając się gdzieś tam je oddalić od tego źródła wody. Natomiast nie do końca jest to łatwe, dlatego trzeba pamiętać o tym, żeby gniazda w łazience miały właśnie tą klapkę, czyli były tak zwane bryzgoszczelne. Pamiętajcie również o tym, żeby mieć w łazience gniazdo do pralki. Niestety czasem się zdarza ludziom o tym zapominać. Taki fajny sposób, który w zasadzie mi podpowiedzieli klienci, to na przykład jak macie jakieś szafki, czy są to szafki w zabudowie nad toaletą, czy w ogóle jakaś większa szafka, na przykład nad pralką, gdziekolwiek, warto sobie też w tej szafce umieścić gniazdo, ponieważ możecie sobie tam załadować waszą szczoteczkę do zębów, tudzież maszynkę do golenia, albo jakiś inny sprzęt, który będzie tego wymagał, a nie będzie on musiał leżeć na blacie, nie będzie on widoczny, a co za tym idzie, będzie bardziej czysto i estetycznie. I ostatnia rzecz w łazience to jest grzejnik, tak zwany ręcznikowiec. Czasami on może być również podpinany do prądu, co powoduje, że może ten grzejnik grzać również w lecie, bo fajnie jest mieć suchy i ciepły ręcznik w lecie, tudzież powiedzmy wiosną. Najprostszym sposobem jest oczywiście podpięcie tego grzejnika na wtyczce do gniazda, ale znacznie ładniej wygląda, jak tego kabla w ogóle nie widać, więc dobrze jest sobie zaplanować to, w którym miejscu będziemy mieć właśnie tą grzałkę, czy to będzie z prawej, czy z lewej strony tego grzejnika. Czasami jest to na środku, ale raczej to jest prawa bądź lewa strona. I dobrze sobie po prostu zrobić tak, żeby ten kabel wpuścić w ścianę, tak żeby go w ogóle zupełnie nie było widać. Jakby się okazało, że jest jakaś powiedzmy awaria, to w sytuacji, w której na przykład montujemy grzejnik na ścianie z korytarzem, to możemy sobie od strony korytarza wywiercić jakby przewiercić taką przelotkę i tam sobie popodłączać te kable, a później zasłonić płytą karton gipsową, tak żeby tego nie było widać. No i pamiętać o tym, że akurat w tym miejscu jest ta przestrzeń, w której możemy sobie odkryć i odłączyć ten grzejnik, jeśli by się zdarzyła jakaś awaria. No dobrze, to w takim razie mieliśmy kuchnię, łazienkę, teraz mamy tą wspólną przestrzeń, czyli powiedzmy salon, korytarz, hol i tak dalej. Ja gniazda takie tak zwane robocze, czyli żeby podpiąć sobie odkurzacz, tudzież podpiąć sobie jakąś lampę wolno stojącą, ewentualnie jakieś inne rzeczy, powiedzmy laptopa, jak potrzebujecie sobie go podładować, planuję na wysokości mniej więcej 30-35 cm od podłogi. No i w zależności od tego, w którym miejscu będziecie podłączać te sprzęty, no to dobrze było mieć te gniazda właśnie w takich miejscach rozplanowane. Ja myślę, że w momencie, kiedy tworzycie w ogóle instalację, ewentualnie robicie remont generalny i przerabiacie ją, lepiej sobie zrobić o 2-3 gniazda więcej, aniżeli mniej, no bo później powiedzmy gdzieś tam te kable się walają i można się o nie potknąć, co mi się niejednokrotnie niestety zdarzyło. Kolejna istotna rzecz w salonie to jest telewizor i cały sprzęt RTV. A ja w swoich projektach staram się robić tak, że zazwyczaj wieszam telewizor na ścianie i gniazdo do tego telewizora znajduje się bezpośrednio za telewizorem, mniej więcej na wysokości 130-140 cm. Ja wieszam telewizory tak, żeby jego dolna krawędź była na wysokości około 90 do 110 cm, więc generalnie rzecz biorąc to są też takie ważne wymiary dla Was. I trzeba pamiętać, a może nie, że to chodzi o to, żeby pamiętać, tylko no, bardzo często jest tak, że od tego telewizora idą jeszcze jakieś kable do sprzętu, do routera, do dekodera i tak dalej. Więc żeby nie było takiej sytuacji, w której wiszą nam te kable, to ja zawsze w trakcie remontu robię taki tak zwany kanał, znaczy nie ja robię, tylko ekipa, ale planuję ten kanał, żeby można było sobie w ścianie wpuścić kabel i go sobie wyprowadzić gdzieś tam dołem inną dziurą i połączyć sobie ze sprzętem, który znajduje się zazwyczaj na szafce pod telewizorem, a ewentualnie w szafce pod telewizorem. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bo właśnie wygląda po prostu estetycznie i nie wiszą nam te wszystkie kable nieładnie. No i jeśli już jesteśmy przy telewizorze, no to oczywiście te wszystkie sprzęty, o których wcześniej wspomniałem, tudzież jeszcze zupełnie inne, których korzystacie, różnego rodzaju, nie wiem, PlayStation albo tego typu rzeczy, które wymagają tego, żeby podpiąć je do prądu. Ja lubię takie rzeczy, takie gniazda chować właśnie wewnątrz szafki pod telewizorem i ewentualnie w szafce zawsze można wywiercić jakiś otwór z tak zwaną przelotką, którą te kable będą wychodziły. Bo wtedy tak naprawdę ten zwój tych wszystkich kabli, które macie, on się mieści w szafce, a na szafce, tudzież w jakiejś półce w tej szafce będziecie widzieć tylko i wyłącznie sprzęt. To też znacznie ułatwi Wam sprzątanie.
I ostatnie pomieszczenie, myślę, że istotne, to jest sypialnia. W sypialni zazwyczaj mamy łóżko i mamy zazwyczaj dostęp do tego łóżka z jednej i z drugiej strony, więc fajnie by było zrobić symetrycznie z jednej i z drugiej strony gniazda. Ja się staram je robić na wysokości mniej więcej 55 do 70 cm od podłogi. Raczej wolę, jak te gniazda są nad szafką nocną, aniżeli pod szafką, bo często powiedzmy podpinamy telefon wieczorem, ewentualnie czasami się nam też zdarza oglądać jakiś film na laptopie i on się gdzieś tam rozładowuje, więc znacznie łatwiej nam będzie po prostu podpiąć się do gniazdka, aniżeli odsuwać szafkę i gdzieś tam nurkować w czeluściach swojego pokoju, żeby sobie podładować laptopa. Tutaj na pewno będą ważne też włączniki i wyłączniki światła i będą te gniazdka raczej znajdowały się na jednej podwójnej, potrójnej bądź poczwórnej ramce z włącznikami oświetlenia. O oświetleniu będę Wam opowiadał w następnym odcinku, w którym się dowiecie właśnie o tym, jak zaplanować wszelkiego rodzaju włączniki i wyłączniki oświetlenia do całego mieszkania. Natomiast pozostałe gniazda w sypialni to w zasadzie, tak jak już wspomniałem wcześniej, te tak zwane robocze, czyli na wysokości 30-35 cm. I w momencie, kiedy zaplanujecie sobie gniazda, jak macie włącznik do każdego pokoju światła i zaplanujecie sobie gniazda tak, żeby one się znajdowały na osi od podłogi, na osi tego włącznika, nie gniazda, na tej wysokości 30-35 cm, to macie pewność, że zawsze w każdym pokoju przynajmniej macie jedno gniazdko, do którego możecie podłączyć odkurzacz, tudzież jakiś inny sprzęt. Ale pamiętajcie, żeby tych gniazdek było troszeczkę więcej. Z takich nietypowych rzeczy, które mamy w domu i o których zapominamy, żeby się podłączyć, to właśnie jeśli mamy za małą ilość gniazdek, a mamy dosyć duży dom, no to mamy problem z tym, żeby się podłączyć gdzieś z odkurzaczem, takim bardziej tradycyjnym. Teraz też na rynku i dosyć popularny mamy odkurzacze typu tak zwana Roomba, który sobie jeździ i sam sprząta, więc on będzie potrzebował mieć stację dokującą. Dobrze też jest mieć zaplanować to gniazdo, w którym będziecie planować tą stację dokującą. Mamy też takie odkurzacze, które muszą być ładowane, bo są bezprzewodowe, więc w szafie, w której chowacie ten odkurzacz, też musicie sobie zaplanować dodatkowe gniazdo. Kolejny sprzęt, który mamy często w domu, to jest komputer stacjonarny, drukarka, takie rzeczy, które są nam potrzebne do pracy. No to też musimy mniej więcej wiedzieć, w którym miejscu to będzie. Może to nie jest ważne co do centymetra, tak jak w kuchni, natomiast no dobrze wiedzieć, gdzie będzie to miejsce, w którym będziecie pracować i tam sobie te gniazda zaplanować.
I ostatnia dosyć istotna rzecz, jeśli chodzi o w zasadzie bardziej zasilanie, aniżeli samo gniazdo, to jest klimatyzacja. W momencie, kiedy planujecie klimatyzację, musicie pamiętać o tym, że kabel zasilający do klimatyzacji musi być wyprowadzony do jednostki zewnętrznej, czyli będzie to na balkonie, na dachu, tudzież w jakimś innym miejscu, w którym będziecie mieć tą jednostkę zewnętrzną, a tam tak dopiero się komunikuje z tymi urządzeniami, które macie w mieszkaniu, które bezpośrednio Wam chłodzą. Więc pamiętajcie o tym, żeby właśnie doprowadzić sobie kabel do jednostki zewnętrznej i najlepiej będzie, jeśli jednak ta klimatyzacja będzie na osobnym bezpieczniku. No i co jeszcze? W zasadzie wszystko, co tylko i wyłącznie jest Wam, powiedzmy, potrzebne i niezbędne do życia, wszelkiego rodzaju, bym powiedział, dziwne i różne sprzęty, które chcecie mieć w swoich domach, które są dostępne na rynku, ponieważ tego jest tysiące, ale jak nie setki tysięcy. Jeśli to jest coś bardzo specyficznego, no to po prostu zastanówcie się, w jaki sposób to powinno być zasilane i gdzie ten sprzęt będzie stał, w jaki sposób będziecie z niego korzystać i w jaki sposób będzie Wam zwyczajnie najwygodniej z tego korzystać. Oczywiście zawsze mamy przedłużacze, zawsze mamy jakieś takie elementy, które gdzieś tam nam pomogą, ale z doświadczenia wiem, że jeśli te gniazda są dobrze rozplanowane i one są w odpowiednich miejscach, to jest nam po prostu zwyczajnie wygodniej. Przyszedł czas na ciekawostkę. Skoro jesteśmy przy prądzie, to powiem Wam o czymś, co się nazywa inteligentna szyba, tudzież elektryczna szyba. To jest taka specjalna folia, którą naklejamy sobie właśnie na szybę, czy to będzie właśnie szyba naszego okna, czy to będzie szyba wewnątrz pomieszczenia. To może być na przykład jakaś ścianka szklana, która oddziela salon od sypialni. Tutaj widzicie jeden z moich projektów, który właśnie w ten sposób został zaprojektowany. No i naklejamy sobie taką folię na szybę. W momencie, kiedy przepływa prąd przez tą folię, to ta szyba jest przeźroczysta. Natomiast w momencie, kiedy ten prąd wyłączymy, ona się robi matowa i w zasadzie nic przez nią nie widać. Dla tych, którzy nie lubią rolet, nie lubią plis, nie lubią zasłon i firanek, to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ ono jest w zasadzie niewidoczne. Jedyny minus jest taki, że ta szyba nie jest taka już w 100% przezroczysta, ale co ja się będę na ten temat więcej wypowiadać, są ludzie, którzy na ten temat wiedzą więcej. Możecie sobie posłuchać pana, który opowiada i demonstruje, w jaki sposób ta szyba działa. Link oczywiście znajdziecie do filmu w opisie. Tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za Waszą uwagę. Życzę powodzenia w rozplanowywaniu gniazdek w Waszych domach i mieszkaniach i do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć. No to czas... Mamy to?
Idziemy speedem, proszę pana.